Cześć, witam Was bardzo serdecznie w kolejnym filmie na kanale Little Mermaid. Dzisiaj mam dla Was kolejny makijaż inspirowany księżniczkami Disneya. I tym razem pora na Pocahontas. Niestety, jak widzicie, napis mi się nie zmieścił w jednym rzędzie, ale tak postarałam się to rozwiązać. No jestem bardzo podekscytowana, ponieważ muszę wam powiedzieć, że Pocahontas to jest chyba moja ulubiona bajka Disneya. I naprawdę jak byłam mała, to oglądałam bardzo często tą bajkę i do tej pory mam właśnie taki duży sentyment do niej. I zawsze jak ją oglądam, to wiecie, jest takie specyficzne uczucie, to jest bardzo fajne. Więc ja jestem troszeczkę może podobna do Pocahontas, oczywiście mam troszeczkę jaśniejszą skórę. Yy, tak więc już zacznę ten makijaż. Yy, myślę, że zaczniemy od korektora i tutaj trochę się waham, bo mam dwa korektory. Jeden to jest ten, co zwykle używam, czyli Art Scenic od Eveline, tylko że on jest, wiecie, trochę jaśniejszy i tutaj do Pocahontas boję się, że będzie za jasny. Dlatego mam jeszcze drugi korektor i to jest Perfect Stay od Miss Sporty, on jest trochę ciemniejszy. E, tylko poczekajcie, po lusterko pójdę. Okej, jestem już z powrotem. E, tak więc myślę, po prostu tutaj chcę po prostu, wiecie, ukryć wszystkie jakieś tam <laughs> niedoskonałości, powiedziałabym. E, chyba użyję tego od Art Scenic, bo wydaje mi się, że on nie jest y, jakoś tak aż za jasny. I później, wiecie, jak jeszcze nałożę podkład, to myślę, że nie będzie go aż tak bardzo widać. Tutaj, wiecie, mam teraz ostatnio niestety takie niedoskonałości, więc tu mnie w ogóle komar <laughs> chyba ugryzł, więc trzeba to troszeczkę zatuszować. No i tutaj na czole coś wyskoczyło, okej. Dobrze, tak, tak delikatnie klepię to. Okej. Myślę, że może być. E, tak więc teraz użyję podkładu i oczywiście chcę mieć jak najciemniejszą cerę, więc to jest podkład od A A, e, matujący. On jest w kolorze Dark Beige. Już nakładam, wiecie, palcami, nie chce mi się <laughs> brudzić pędzelka. Też, wiecie, nie nakładam go jakoś super dużo, znaczy trochę więcej niż zwykle, bo chcę, żeby naprawdę była taka cera ciemniejsza, w miarę ujednolicona, ale e, mimo wszystko jednak to będzie taki mocno naturalny makijaż, no bo jednak jakby nie było na Pocahontas, tak <laughs> naprawdę w lesie żyje, więc no tam raczej dostępu do makijażu nie było, więc Musi być taki bardzo naturalny ten makijaż. Okej, słuchajcie, teraz w sumie w miarę, muszę wam powiedzieć, ujednolicone. Naprawdę e, tutaj widzę, że, że jest ok. Teraz, żeby tą cerę jeszcze bardziej przyciemnić, użyję bronzera i to jest bronzer od Wibo, I Choose What I Want. No i tak postaram się po prostu po całej twarzy. Zobaczymy, co z tego wyjdzie. I używam takiego pędzelka od Oriflame właśnie do, do bronzera i zobaczymy, czy to zadziała. No, trochę muszę powiedzieć, że chyba działa. Też przy okazji to trochę działa, bym powiedziała teraz jak puder, puder trochę. Bo wiecie, jak mam ten podkład trochę taki mokry, <laughs> teraz nałożyłam ten bronzer, to się tak trochę przestałam świecić. Muszę tak równomiernie spróbować, żeby nie mieć, wiecie, takich plam ciemnych, tylko bardziej, żeby po prostu cała twarz była ciemna. No, muszę powiedzieć, że to chyba działa. Tutaj jeszcze, bo widzę, że to się odznacza mocno, więc to jeszcze pod okiem taki najjaśniejszy punkt. Okej, wydaje mi się, że jest ok. Dobrze. W tym oświetleniu oczywiście troszeczkę wam się będzie wydawało, że to jest jaśniejsze, ale ja tutaj widzę, że, że <laughs> już chyba ciemniej nie będzie. Okej, no i teraz najtrudniejszy etap, czyli makijaż oczu. I tutaj zdecydowałam się na eyeliner, ponieważ ona ma bardzo ciemne oczy i masz taką oprawę oczu, że to prawie, wiecie, na animacji to prawie można powiedzieć, że wygląda trochę jak eyeliner. Oczywiście nie będę tu robiła żadnej jaskółki, bo to ma być naturalne. Yy, tylko wiecie, tam gdzie się kończy oko, <laughs> mniej więcej tam skończę yy, tą kreskę. No i zacznę od górnej powieki, bo nie wiem jeszcze, czy zrobię dolną. Bo szczerze mówiąc trochę boję się robić dolną powiekę, wiecie, to łatwo jest po prostu przesadzić. Mm, a zależy mi to też, żeby to nie było, wiecie, żeby to było w miarę naturalne. Więc zacznę od górnej, zobaczę, jak to będzie wyglądało. Też nie zaczynam od... To mi trochę grubo wyszło, ale...
Mam nadzieję, że to się tak rozprowadzi. U. Dobra, słuchajcie. <laughs> Jeszcze to poprawię, myślę. Bo dawno nie robiłam w sumie eyelinerem <laughs> nic, szczególnie żeby zrobić, wiecie, jaskółka mi trochę lepiej wychodzi. Dobrze, także to poprawię, zaraz do Was wrócę. Okej, słuchajcie, trochę to poprawiłam, tak naprawdę usunęłam tylko to, co mi wyjechało, wiecie, poza oko, taka jaskółka. I chyba to już tak zostawię na tym oku, bo wygląda w miarę okej. I teraz drugie oko, postaram się zrobić tak samo. Oczywiście mam nadzieję, że tym razem wyjdzie mi za pierwszym razem. Okej. Tu trochę rzęsy mi się zafarbowały. Troszeczkę cieńsza ta linia, ale myślę, że będzie ok. Ok, wydaje mi się, że tak jest dobrze. Bo wiecie, to ma być tak naturalnie, żeby to wyglądało <laughs> jakby naturalnie tak było. Dobrze, słuchajcie, jeszcze trochę tym bronzerem tu muszę, bo widzę, że jedna twarz, jedna połowa twarzy wyszła mi troszeczkę ciemniejsza. Myślę, że chyba na nosie trochę trzeba poprawić, bo ten nos jest bardziej czerwony niż brązowy. Ok, wydaje mi się, że będzie ok. Dobrze, i teraz y, przejdę do makijażu ust. On będzie właśnie taki czerwony, bo ona ma właśnie takie czerwone usta, tak mi się wydaje. Więc użyję po prostu szminki od Yves Rocher. I to jest odcień y, pięćdziesiąt sześć Satin. I tak po prostu, oczywiście to, to raczej ma też wyglądać naturalnie. Ok, wydaje mi się, że jest ok. Jeszcze zostały nam brwi, ale tylko muszę sięgnąć po e, kredkę. Ok, tutaj trochę się zastanawiam, bo tak naprawdę ona ma brązowe brwi, z tego co widzę. Więc użyję takiej brązowej kredki. To jest co prawda kredka do oczu, no ale tutaj wydaje mi się, że też się nada. Tak wiecie, żeby je tak delikatnie wypełnić tylko.
Okej, no i teraz y, co prawda makijaż twarzy już jest skończony, ale jest jeszcze bardzo, wydaje mi się, ważny element, którego nie może zabraknąć. Jak pewnie zauważyliście, właśnie Pocahontas ma na jednej ręce taki charakterystyczny jakby tatuaż z henny. Wydaje mi się, że to jest coś takiego. E, także ja, jak muszę powiedzieć, jak byłam mała i oglądałam tą bajkę, to bardzo mi się to podobało. Zawsze chciałam coś takiego mieć. E, nawet tymczasowo. Okej, teraz yy, staram się, wiecie, to sobie znaleźć, żeby móc dokładnie przerysować. Właśnie się zastanawiam, czego użyć, żeby to zrobić. Oczywiście idealna to chyba byłaby konturówka, ale ja niestety konturówki nie mam. Tak więc użyję po prostu szminki i mam nadzieję, że mi to wyjdzie. Trzymajcie kciuki. Więc używam tej samej szminki, bo to jest w miarę w tym samym kolorze, co kolor ust. Okej. <laughs> Spróbujemy, mam nadzieję, że to wyjdzie. To jest okej, na tym ręku, bo właśnie ona ma na jedno ramię tą sukienkę, więc ja tak mniej więcej taką bluzkę znalazłam. Więc to ramię będzie odkryte. I teraz tym, no mniej więcej tak pod bicepsem powiedziałabym. Więc najpierw zrobię po prostu tak dookoła. Jak trochę grubiej to wyjdzie, to nie szkodzi, bo to później i tak będzie trochę tak. To nie jest taka mocna czerwień w sumie, to jest takie trochę przytłumione. W sumie wiecie, zastanawiam, czy z tyłu to robić, bo z tyłu i tak nie <laughs> będziecie tego widzieli. Więc może zrobię tylko z przodu. Okej, no i teraz uwaga, uwaga. Są takie w dół. Coś takiego. Mam nadzieję, że mi to <laughs> dobrze wyszło. No, coś w tym stylu. Muszę tak trochę zawijać, żeby to było takie... Oj. <laughs> Dobra, czekajcie, zobaczę, jak to wygląda. No, w sumie nieźle, teraz to wypełnię. No, przypomina to chyba Pocahontas.
Jeszcze tu. Okej, wydaje mi się, że tyle wystarczy. O! Tak więc... Dobra. Okej. Tak więc możemy powiedzieć, że to jest już... O, może tak wam pokażę. Skończony makijaż Pocahontas. Także mam nadzieję, że ten film wam się podobał. Także zostawcie proszę łapkę w górę, subskrybujcie mój kanał. No i do zobaczenia już niedługo w kolejnym filmie. Pa, pa!